Siemano ziomeczki, ja jestem Zaxi i dzisiaj przychodzę ze smutną wiadomością. Jak wiecie, byłem niedawno w Bastionie, no i tu jest mój portal, tak się odrodziłem. Odrodziłem się na biomie lodowcowym, patrzcie kordy i tutaj mamy, to jest ta geoda, gdzie jest, wiecie, no te takie kryształki i mega długo, długo dosyć mi się budował teren, bo no trochę mi się budował. I takie, kurde, jestem daleko, błagam, max 5000 kratek. No i ja właśnie zobaczyłem te kordy i dzisiaj w odcinku postaramy się wrócić. 560, tak mówisz? 470, tak? No to tam gdzieś, to nie, no tam gdzieś będzie, szczerze. No ja nie mam jedwabnego dotyku na kilofie. Na tym biomie? A może być, bo jak będzie, to fajnie, nie? No to bym wziął. Powoli będzie cię potem biło, ale to dopiero po chwili, nie? I mamy oczywiście lipę z jedzonkiem, znaczy jednak nie mamy, bo jak ja patrzę, że mamy 19 aż 13 złotych marchewek, no to to nie jest lipa. I najgorzej boję się tego, że będę mijał monument. Mordy. No i kurde, nie starczy nam! Mamy za mało drewna. No i jest lipa już. Nie stać nas na łódkę, a mi się nie chce mega tam iść tutaj. Tam, po drewno, no. No nie wierzę w to, jeszcze łapką bym musiał ściąć. Czy to nie jest czasami sypki śnieg? Łe, jak to będzie sypki śnieg, to patrzcie co. Bo Oliwier mi przed chwilą mówił, że jak będę miał sypki śnieg, to fajnie byłoby wziąć. To też zrobiłbym z dwa wiaderka właśnie. To jest dobry pomysł, że sypki śnieg, wiecie co się równa, nie? Fajne. Ale znaczy możecie nie wiedzieć, poczekajcie, da się? Nie, to nie jest za bardzo sypki śnieg. A jak się robi sypki śnieg? Nie da się? No, jak? A gdzie on się respi? Rzadki jest? Że? Bo ja widzę na przykład bloki śniegu, ale to nie jest sypki śnieg.
To na przykład. No mega podobne do słodkiego śniegu. No nie wiem, co jest. A może trzeba wodą w wiaderku? Nie zasypać to śniegiem, to raczej mądre nie jest, bo śnieg by się roztopił. No to co? Jedyne, co nam pozostaje to w tej sytuacji kryzysowej zebrać drewno. No, kurde, bo wiecie co? My możemy zrobić takim sposobem, że będę szukał trzciny. No i to jest ten sposób, który moim zdaniem będzie nawet fajniejszy, ponieważ jak znajdę trzcinę, to automatycznie zrobię sobie ten fajerwerki. No a jak wiecie, fajerwerki nam się mega przydadzą. Tylko że ja musiałbym w takim razie znaleźć rzekę. Trzcina nie jest rzadka, ale muszę znaleźć rzekę. No i to już może być problem, bo rzeki mamy, ale ja naprawdę nie znam tych kordów. Jest mega problemem. Też. Też, bo problemów tu mamy niemało. Ty, no jest trzcina. Trzcina, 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 trzcina. Nigdy naprawdę się nie cieszyłem aż tak z trzciny, bo mi dupę teraz uratuje. Jakby, wiecie, cieszyłbym się jeszcze bardziej, gdybym szukał jej mega długo. To tak mega, ale to mega długo. Wiecie co, ja zbiorę na zapas tej trzciny, bo no nie musi być to jakoś super dla nas ta wyprawa. Nie musi się skończyć dla nas super, jak sami wiecie. No to jest losowość teraz. Albo uda nam się przeżyć. Nie, no na pewno uda nam się przeżyć, ale ej, właśnie. Właśnie i to jest to pytanie, czy uda nam się przeżyć, bo jak teraz tak sobie patrzę, no zwiedziłbym na pewno, taką mam ochotę polecieć nad tym jeziorem. Już taki szczęśliwy, kurde, tylko że... Ale wiecie co, to nie jest dobry moment, żeby teraz latać nad jakimś jeziorkiem. Trójzęba nawet nie mam ochoty brać, znaczy próbować zbierać. Pamiętajcie, każdy jeden fajerwerek dla nas to jest jedno zbawienie, nie? Nie możemy ich marnować. No i co będzie tak, odcinek nie może trwać też, więc musimy trochę napędzać jednak. No i patrzcie, już 3 fajerwerki, ale to tylko dlatego, że próbuję napędzić trochę tą sytuację. Ponieważ ta sytuacja, jak sami wiecie, jest mega lipna, no i mnie mega przygnębia.
Wiktor.
Jestem tym mega przygnębiony i jakby ja po prostu uważam, że nie ma też tutaj rzeczy w stylu monumentu.
Wiktor.
No gdyby był monument, to wiecie, że ja od razu bym pewnie za życie wyłączył Minecrafta. Ja monumentu nie lubię i ogólnie patrzcie, znowu ten sam biom. Jak będzie noc, Oliwier nie przesypia, nie prześpimy się. I nawet to dobrze, ponieważ fajerwerki bym sobie nafarmił.
A Wiktor.
Mi się nawet świat nie regeneruje.
Wiktor.
Co?
Bo gdy dzień minie, no to będę mógł ten wziąć ten taki jakby przedłużacz, co przedłuża sygnał z tego drewnianego kloca.
No. Jakiego drewnianego?
I tam, gdzie kiedyś zrobiłeś taki mechanizm.
No dobra, może być nawet. Przecież mi i tak niepotrzebne jest w tym momencie. A jak kiedyś będzie, to ja sobie zrobię.
To sobie polazłam łóżek.
No to weź sobie leżysz. Może patrz po prostu, klikaj tam i patrz na moją akcję, co się u mnie dzieje, co? Co ty jesteś za? Tylko klikaj, dobra, żeby się nie wyłączyło. Dobra. Bo możesz się mega wkręcić, szczerze.
No to są
Już się zrespił pierwszy mobek, tylko że ja nie czekam na żadne te takie duperele. Jak w stylu szkielet. Tylko chciałbym creeper. No właśnie. Creeper będzie? Nie będzie. O, jest tam zombiak i zombiak. <gasps> Klipcio! No to chodź tu, ogórek. Trzymaj nakryta i raz cię nie ma. No i dziękuję. No i jeden prof serii. O, dobra, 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 daj, daj, daj. Ciebie, byku, tutaj właśnie zapraszałem, no nie? Nie! No i wybuch, ale to też moja wina, bo go nie kliknąłem, naprawdę. Długo w Minecrafta nie grałem, mega. I teraz to chyba widać. A jeszcze dłużej nie grałem Bedwarsów. Creep R. Serio, znowu nie wylatuje nic? O, jest kolejny Creep R. Trzymaj szkielet na hita, bye bye, cię nie ma. Ciebie też nie ma na hita. Dobra! Wydropiłeś już pierwsze, więc swoje zadanie to wykonałeś, byku. No i co, 9 fajerwerek aż mi dałeś, dzięki tobie. No to co, lecimy, mordy, już. Kolejna fajerwerka dead. Pierwsze kordy ile?
pierwsze kordy 540.
No 500, dobra.
No.
Co jest? Teraz one się powiększają. To tam są na minus? Serio? Tam muszę jednak lecieć. Ach, jest mega, mega lipa i ja jestem przygnębiony tym wszystkim, bo ja już szczerze to ja nie wiem, czy wyrobię to. 9 minut odcinka już, no. O, jest, przynajmniej coś na pocieszenie. Portallo. Fajnie. I jeszcze creeper obok. Dobra, zabiłem. Uff. Czekajcie, zrobimy to tak. Mordy, patrzcie to. Tu i tu. O, i teraz karteczkę tu. Dobra, mamy pierwsze co? To jest A, spadł do lawy. No i co tutaj będzie? Błagam, koks. No i nie ma koksa niestety. A ja nawet nie mam miejsca na złoto. Wiecie co? My mamy shulkera, więc włóżmy mu tu takie rzeczy jak te niepotrzebne jakieś. To będzie mi niepotrzebne, więc dobra. Weźmy tego shulkera. I weźmy teraz to. No to co? Mordy. Idziemy z tym koksem dalej. Tam? Tak. Ja jestem tego dosłownie pewien, że możemy mieć problem. O, dobra, już tam teraz tylko. Możemy mieć mały problem podczas drogi. Kurde, no niestety, niestety. Ocean. Dobra, to nie był na szczęście ocean, ale jak będzie ocean, to już jest jeden minus dla mnie. No i zaczyna się. Zaczyna się. Tu jest. I zaczyna się to, czego się najbardziej obawiam. No nie! Jest problem! Bo ja nie przepłynę oceanu. Nie mam tyle fajerwerek. Nie mam tyle trzciny. Nie mam nic już. O kurde. Mam złote. Mam złote. Z jedzeniem, Oliwier, się nie martwię. Nawet mam ten biom, gdybym miał loła, bym sobie tu zebrał. Dobra, coś się tam świeci. Czy jeżeli będzie to wioska, Oliwier, możemy iść na noc, dobra? No jest to wioska! Jest to wioska! Bardzo dobrze. Oliwier, raczej się ucieszysz, tylko że jest jeden problem, że ja chyba nie pójdę, bo tak czy siak bym fajnie było pofarmić trochę creepery. No i jest tu Iron Golem, no cześć. Wieśniaczki. Chleba im dałbym. Bo się palę!
Tu nic nie ma.
No co ty chcesz mi to?
Dobra, noc, Oliwier już się zaraz ten kończy. Tak. Chyba wychodzi.
Proszę.
Nie no, nie mylę się raczej chyba. Nie mylę.
Ja tam 6.
No nie, bo potrzebuję creeperów, nie rozumiesz, człowieku. No to teraz już rozumiesz. Okej, dziękuję. Ile mam? 4. 4. Może mam jedną trzcinę. Może mam jedną trzcinę. Nie mam. A wystarczy nam jedna trzcina. A wiecie dlaczego to, mordy? Jedna tylko? Nie. Nie, bo jest coś lepszego, Oliver. Jedna trzcina, a ja mam kości. A to będzie mączka kostna. No to wiecie, to będzie wygrana dla nas, jeżeli by się udało oczywiście. Czy mam bloki kości? Dobra. Co? Wiecie co? Ja chyba mógłbym nawet 4 fajerwerki zmarnować na poszukiwanie tych. Nie no, nie będę marnował fajerwerek. Dobra, ryzyk fizyk. Ty no, już druga wioska? I to nie było jakiś super mega odstęp wielki. Ale mi się podoba ta wioska całkiem. Yeah, ładnie. <gasps> Bym tam wpadł. Ty, no co to jest za wioska? Jacie, jacie. Już mam pełne gacie. Odcinek, który ma 14 minut. No spoko. Tylko że ja nie mam HP, dobra, a te marchewki mega dużo nasycenia mi dadzą. Dla niewiedzących to nasycenie. To jest ten.
O, kolejna wioska.
Jak to się nazywa? No mówię ci, że jest to druga już. Kurde, i to w niewielkim odstępie. Szczerze, to już naprawdę wolę wszystko, naprawdę. Umrzeć, niż spotkać podwodne... Ten, wiecie, no gdybym zobaczył, to ja bym pewnie poleciał do góry mega i dopiero po 500 kratkach, znając życie, bym poleciał w dół, żeby tego na pewno nie było. Nie widać, nie widzieć, no. Nie wiem, co jest w tym takiego przerażającego, ale mnie to przeraża. A.
Mordy, poczekajcie. Czyli ja muszę po prostu tam, tak? Dobra, Oliver, idzie dzień. O, jest jeszcze jeden kripcio. Teraz trzciny nie ma. Creepy są, które jeszcze nawet dają ten, Jak to się nazywa? Dobra, wiecie co? Nie będę ryzykował. Dobra, ryzyk fizyk! No i lipa. No i lipa, skończyły mi się fajerwerki. Więc muszę pamiętać, że...
Stronę. Idziemy w dobrą
No tak, tylko że jeżeli to są te kordy, to zaraz mi morze będzie. I tu nie ma innej opcji, bo chyba że zależy z jakiej... Czekaj, czekaj, czekaj. To jest ta sama wioska czy inna? No inna. Trzecia wioska. Fajnie, fajnie. Muszę pamiętać, że jak znajdę ten... Jak to się nazywa? Trzcinę cukrową. To żeby ją...
Zabij Endermana,
A po co mi mam go zabijać? Nic mi nie zrobił póki co, jest dobrze. I tak mi nic nie zrobi, jak go nie uderzę dopóki. No mógłbym go uderzyć, ale co mi to da? Macie... O! Mamy to! Dobra, to poczekajcie. Mamy kości, mamy! Mordy. Jest! O, w końcu! Nie wierzę w to. Dobra, ile tego? O, ale dużo! Dobra, jazda z tym. Jeszcze trochę i patrzcie, ile fajerwerek. Dwa, dobra! Ustawione życie. Tam trzeba lecieć. Halo. Lecę. No teraz to mogę taki napęd zrobić. A to nie daje napędu. No dobra, myliłem się. Łe. Aż mi się smutno zrobiło. No tak naprawdę nie zrobiło mi się. Chyba wlecimy do naszej wioski, Oliwier, od... Czekaj. Nie, nie znam tego terenu totalnie. Czekaj. Za to znam te góry. Znam te góry, jeżeli byśmy się cofnęli o tam. To są góry tych. Zobaczcie, co tu będzie.
Nie, ta wioska z portalem, no nie? To jest ta wioska, tak? No to tam jest wioska. Nasza, nie, poczekajcie. No jest tam. Oliwier, pierwsza... Oliwier. Czekajcie, pierwsze kordy ile? Dobra, są bagienka. Tylko żeby było. Dobra, no to lecę. A ty co robisz?
Kopię.
A kopalni?
Nie w kopalni, tylko
Gdzie? Aksolotle? Czy co kopiesz?
bo aksolotle skończyłem.
A to co kopiesz?
No.
Gdzie?
No tak, nie wiem, to byle co. Tutaj.
A okej, no to fajnie. Siema! Witam wszystkich tu serdecznie. Ty, bo ja muszę jakoś tam wyjść.
Wodę wylej.
A. Mordy, udało się to nam. To ja ci tu mogę zostawić, dobra? Teraz trzymaj, masz zostawioną i tyle. Mordy, udało się to nam. No to co, ja się z wami żegnam, bye bye. Hej!